Cześć, witajcie w niedzielę na kolejnym odcinku Zdrapmasów. Dziś 22 dzień, a ja zaczynam dzisiaj od karmelków. 22 tutaj było na brzegu. O, a dzisiaj jest tak jak było wczoraj, tylko tu widzę, że te kuleczki są takie bardziej w kolorze toffee, więc czekoladka na pewno będzie zjedzona. Szkoda, że się kończą. Herbatka. Tutaj mam biedronkę chyba. Melon. Melon dziś. Tak, biedronka jest posłańcem dobrych wiadomości i znakiem szczęścia w poszukiwaniu miłości. I taka herbatka. No i dobra, zaczynam od świątecznych kalendarzy. Gwiazdeczka w okienku numer 22. Co tutaj się znajdzie? Rękawica. W zdrapce pierwszej rękawica. Tutaj sanie w dwójce. Aniołek w trójce. Kolejna zdrapka. Tutaj jest trąbka. Numer 5 są sople. Dalej skarpeta. Kolejna to też skarpeta. Zdrapka numer 8. Rękawica. Szyszki. No i następna 22 okienko czapka. Kolejna, już zostało się niedużo do Wigilii, do świąt. Tutaj nie ma. Oczywiście szukamy gwiazdki, czapka. Kolejna zdrapka, tu jest kartka. 15 zdrapka, po 22 jest stroik. W kolejnej to bęben. 17 i tutaj też bęben. Następna jest trąbka.
Numer 19 rękawica. No to może w 20 druga gwiazdka. Jedna jest. Niestety jest dzwonek. 21 renifer. 22. Tutaj mam rękawicę. Czy jeszcze się pojawi jakaś gwiazdka? Sopla. Sople. Tutaj też sople. I ostatnia sztuka numer 25 jest gwiazdka. I tu mam 20 zł. W okienku numer 22. Super. Dobra, to kalendarze już. A na dziś jeszcze przygotowałam, nie uciekaj, wielka pensja bankiera. Do tego złoty los, bajeczną kasę, ekstra pensja, kierunek kasa, szczęśliwe linie i super siódemka. Wkład mam 65 zł. No i od tej super siódemki sobie zacznę z numerem 70 i szukam siódemek. Nie widziałam tej nowej wersji jeszcze u mnie, wy już tam drapiecie. No jakoś nie wpadła mi w oko. Nie ma nic, nie ma siódemki. Szczęśliwe linie numer 95. Ale jak się pojawi, to na pewno sobie ją kupię. Dobra, słońce i sakwa. Słońce, sakwa, sakwa, sakwa. Dalej krab i truskawka. Tutaj krab i truskawka. To tylko tyle. Gwiazdka i pik. Tu. Gwiazdki są tu. Wszystko. Wiśnie i pomarańcza. Tutaj pomarańczka. Tak, wiśnie. No jak zwykle. Trefl i księżyc. No muszę namieszać, bo nie widzę ani tego symbolu, ani drugiego. Dobra, diament i złoto. Złotko jest. Tu jest diament, złoto, diament. Teraz śliwka i biedronka. To tyle. Słoń oraz serce. Serce tu, słonik, słonik, serce. Klucz i cytryna. Tu i tu.
Dalej podkowa i korona. Korona, korona. Tutaj podkowa. Ostatnie dwa to ananas i kości. Tu są, tu i tu. Niestety linii to nie daje, więc kolejna zdrapka przegrana. No to kierunek kasa numer 44. Wygrywa 37, 22, 9 i 25. No pięknie, 32, 26, 8, 6, 24, 36, 23, 11, 1 i 4. Tu już mi się odkryło C, ale nic nie ma. Dobra, ekstra pensja numer 31. I wygrywające liczby to 28, 12, 26 oraz 6. U mnie 15, 27, 24, 31 i 4, 32 nie mam, 21 też nie, 13 nie ma i 11 nie ma. Dobra, też przegrana. Bajeczna kasa numer 7. To zobaczmy tu. 25, 26, 13, 2 i 23. Takie liczby. A ja mam 11, 24, no pięknie, 27, jeszcze lepiej, 37, 12, 1, 15, 16, 33, 31, 34, 7, 28, 36 i 4. Ale jest worek. Worek daje przypisaną wygraną. 35, 21, 40 i 32. Pod workiem dyszka. No dobra, ale jest, no chociaż tyle. Złoty los numer 17. I gdzie tutaj było? Liczby tutaj. Wygrywające to 36, 5, 11, 22 oraz 4.
A ja mam 29, 15, 12, 8 i 28. 35 nie ma, 33 też nie. Trójka blisko, trzynastki nie ma, 34 też nie ma, 38, 27, 1, 23 oraz 16. No i tu jeszcze ostatni rządek, 32, 9, 19, 6 i na końcu 24. Kontrolne są różne, więc nic. Dobra, ostatnia zdrapka. Albo mnie uratuje, albo pogrąży. Wielka pensja bankiera. Też mam z numerem 17. Szukam co? Pliku, garnka bądź sejfu. A są wiśnie, piłka, klucz, perła, słońce, winogrono, biedronka, tęcza, korona, arbuz, ananas, podkowa, jabłko, cytryna, narty, pik, kłódka, muszla, gwiazda, jest plik, diament, aż ulżyło, trefl, chmury, tu kończynka, kwiat, świnka, śliwka i karo. W bonusie mam cukierek tofi, a pod plikiem jest 30 zł, ale no super, że jest, bo to na 65 zł daje nam wynik 40. Ciut lepiej jak wczoraj. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Na dziś mam herbatkę, tam była jaka? Melon? Tak, melonowa i taką pralinkę. I zapraszam na kolejny odcinek z przesyłką. Pa!